W dzisiejszym odcinku gotowania, oczywiście biednego. Dzisiaj robimy kebsa domowego. Jak tam wyrymowało się. Na patelni mamy już mięso. Mięso przyprawiamy dosłownie czym chcemy. Ja jeszcze do tego dorzucam cebulkę, żeby nabrało więcej aromatu. I to jest ta nasza ciepła część w tym całym kebabie. I do zrumienienia będziemy to smażyć teraz. Tak więc aktualnie bierzemy pitę,
Tego
czy też jak wolicie nazywać to tortillą, no naleśnik.
Koncert najlepszego Presleya.
I tak, i będziemy teraz to składać. Mamy taką tortilkę.
W Stanach do tej pory robią takie rzeczy.
Mamy kolejno warzywka różne. Warzywka. Tutaj nie tylko warzywka, bo i serek mozzarella. Tutaj używam mozzarelli light. Ogóreczek, pomidorek, papryka.
Ta limuzyna.
I również mięso. Mięso jeszcze dodatkowo przesiekałam. I dodatkowo mamy jeszcze sałatę, która sobie właśnie obcieka. I sałatę, jak wszystko, trzeba podziubać na mniejsze kawałki, żeby wam się nie ciągnęło. I nakładać wszystkiego po trochu. Wiadomo, tortilla nie może być też sucha, więc wybieramy sos. Ja wybrałam akurat czosnkowy. Jak widzicie, to już nawet nie chce się mieścić. Tak naprawdę dałam wszystkiego po trochu. Teraz jak to zwinąć? Filozofia. Najlepiej w ten sposób.
Korbusowa.
Aktualnie smażę ostatniego. Tym miejscem, gdzie zawijaliśmy do dołu, można podlać nawet dosłownie łyżeczkę wody, że to się na pewno wam zlepiło. Tutaj mamy już gotowe. I to ma wyglądać tak, że to wam się w miarę zlepi. Bo tam wiadomo, da radę to oderwać. No bo też nie może się zlepić całkowicie. No i tak to wygląda. Mam nadzieję, że się podobało. Ten filmik jest chyba najkrótszym z serii. Jest good. <laughs> Możecie zdecydować w komentarzu, co kolejne będę nagrywać. Na razie i cześć.